Cześć. Dzisiaj chyba nas wszystkich zaskoczyła informacja, że Shopee kończy swoją działalność w Polsce. Natomiast możemy czytać w szczegółach, że Shopee gwarantuje wszelkie dostawy towarów, które dotychczas kupiliśmy, a także obsługę pozakupową. No ale co będziemy wspominać? Myślę, że najbardziej to pozostaną nam w pamięci właśnie dość kontrowersyjne reklamy.
Shopee, pi, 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 online zakupy, p, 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 p.
Darmowe dostawy, wy, wy, wy na Shopee.
Shopee, pi, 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 masz darmowe dostawy zawsze na Shopee, pi, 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 pi.
Rzeczy za 1 złoty i najlepsze oferty zawsze na Shopee, pi, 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 pi.
Kupuj online dziś na Shopee. Za dostawę 0 złotych. Dostawy gwarant tutaj masz lub zwrot pieniędzy.
Jak widzimy na stronie Shopee mamy informację u samego dołu jeszcze dzisiaj po tej informacji, że Shopee zakończa działalność, że jest to platforma zakupowa numer 1 w Polsce. Czytamy, że działa na wielu rynkach w Europie, w Azji i tak dalej, ale no niestety nie ma żadnej wzmianki o tym, że kończy działalność, oprócz tego, że na głównej stronie jest taka informacja. Natomiast popularny portal bankier.pl podaje, że jest to platforma, której udział w rynku jest na poziomie 10 milionów użytkowników i jest to niewątpliwie drugi gracz na rynku polskim. Tak więc zakończenie działalności Shopee no tylko i wyłącznie przysporzy dodatkowych klientów konkurencji, a jak wiemy, głównym konkurentem platformy Shopee jest Allegro, które ostatnio otrzymało również karę nałożoną przez uokik. Tutaj w prawym górnym rogu macie link do informacji o nałożonej karze na Allegro. Tak więc wnioski wyciągnijcie sobie sami. Konkurencja jaka jest, to zawsze jest potrzebna. Ciekaw jestem waszej opinii na ten temat, tak więc czekam na komentarze. Piszcie, czy korzystaliście z platformy Shopee, jakie macie teraz zamiary, gdzie się przesiądziecie. No i ogólne opinie są jak najbardziej mile widziane. Tak więc dzisiaj to wszystko w tej krótkiej informacji. Do usłyszenia. Cześć.